Siema, witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy ponownie w Krotoszynie. Dzisiaj puściutko, jesteśmy sami, bo spadł deszcz i zostali tylko najważniejsi albo najgłupsi, jak to woli, jak zwał, tak zwał. Cały mokry jestem, bo na hulajnodze postanowiłem dzisiaj z Patrykiem trochę pojeździć i się zmoczyłem. Ale teraz przyszliśmy na pumptrack na betonie, trochę, trochę przyczepności więcej i pojeździmy coś tutaj, a później się przejdziemy jeszcze raz na skatepark, zobaczymy, może, może wyschnie trochę.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon it.
Ajajajajaj.
Fredrickson w dół.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them.
Dobra.
I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it.
No! Aj, na nogę znowu.
Ała! No spada mi.
Co tym razem zawiodło? A teraz chyba nie dasz.
Śliski dek.
Jakiś M T B kit tutaj nam jeździ. Brakuje tutaj tego, żeby nie hamować nogą, nie?
A hamulce, no ułamałem ostatnio.
No dzisiaj się fajnie slajdy robi. A czasa fajnie. No.
No dokładnie. O, patrzcie teraz mnie. Fredrickson w dół.
To jest druga osoba, która dzisiaj już leżała.
Ła!
<laughs> Akurat jak mówiłem o tym, że dzisiaj już leżałeś. Tu bardziej boli, nie?
No. Boję się.
Ajajajajaj.
Po tej glebie się boję. Dek zawodzi, ślizgi. Piasek jeszcze na nim jest, teraz to. Nie da rady.
Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double 'em. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken.
Dwa bary.
Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bugging. And
Bar do manuala w dół. To się wytnie.
Rowery też mamy, tam Daniel na rowerze i tu B M X jest, ale na szybko z Patrykiem poszliśmy na skatepark, jak zaczynało w ogóle padać, to stwierdziłem, że nie rozkręcam, że nie skręcam swojego roweru, bo mu się najdłużej rozkręca, to później by był problem, jakby faktycznie mocno padało. No i faktycznie padało, ale nas to nie zatrzymało. <laughs>
the ride, I can't be mixy when iffy the vibe. And forty on fifty is really the time. Why is you all on my phone like you want me, like you wasn't pushing the kick?
Jadą. Łoplem.
Got on my eyes, done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing. I needed some personal time. Fuck all the pictures, dimensions, I don't with your digits, I mean it, I'm staying inside.
Dobra, zamiana teraz, ja się trochę przejadę, ale ja nie umiem jeździć na hulajnodze po czymś, co nie jest płaskie. Tak. Jedziemy! O, przytarłem! O, przytarłem!
Ej, mogę to spróbować tak faktycznie na poważnie. Ej, podoba mi się jednak hulajnoga, nie jest taki zły ten sport.
Zmieniamy sport, co nie? Na hulajnogi.
Ta.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
Na jednej. To i tak moja najbliższa próba na hulajnodze, jaką wykonałem tutaj, na czymś, co nie jest płaską drogą. Także podoba mi się.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection, I saw.
No nie, tak blisko. No nie.
Teraz dwa były.
Bardziej.
Problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve.
M T B do lasu!
Nie umiem dostawić tej nogi, ale jest nawet nie najgorzej. E, B M X-ie, co ty tu robisz?
Ej, co mnie pryskasz? Widzisz, jak mnie opryskałeś?
Gdzie na drodze stoisz? Jakiś olshyard, brudna koszulka.
Pryskałeś mnie.
Dobra, kolejka. Jestem scooter kidem, mnie kolejki nie obowiązują.
But I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it.
Kurde, boję. Zabrakło jednego bara, więc do poprawki.
Yeah, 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 yeah. Ay, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. L A B B, who we running with, yeah. Two two three three, I'm on ten again, yeah. State your name.
Nie!
Jo! Dajcie lajka dla Patryka.
Backflip.
Ło! Wyżebrałem lajka dla ciebie.
To bardzo dobrze.
Wbijajcie do Patryka na...
TikToka, Instagrama, wszystko.
Nie, żółw. No, już byłem dwoma. Yo! O, byłem! Byłem obiema na deku.
Big been dope on flame, I just switched the lanes. Damn, he did it again, I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass, slab on everything.
Ej, gdzie po trawie?
Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming, I put my low
Dobra, no nie ma co się oszukiwać. Technicznie w porównaniu do Patryka leżę.
racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming, uh-huh, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. L A B B, who we running with, yeah. Two two three three, I'm on ten again. Pump up the action.
No niestety nie wyszło.
I'm active.
Myślę, że przejdziemy się na chwilę na skatepark jeszcze.
If he never heard of being dope, he just napping.
Tam będzie dopiero basen.
Jackson's off the rapping.
Jedziemy na skate'a. Obym się tylko nie przewrócił, bo to się lubi przewracać.
Keep it on my body, bitch, I'm broke.
Żebym tylko się nie przewrócił, bo... Ko o! Po tym śliskim było gorzej. A, tragedia! Patrzcie, łamacza prawa.
Got a ceiling, mostly Alice flawless, broken whips as long as it is foreign. Heard you want it cause the yams enormous.
<laughs> Hydrant!
What's in till she isn't gorgeous? Lip.
Ale i tak jest lepiej niż jak byliśmy tu wcześniej z Patrykiem. Bo jest nawet Na tych chociaż, że na rampach jest sucho. Tak się zastanawiam, czy nie pójdę po mojego tego M T B. Znowu zaczyna padać, jest lipa, ale
Yeah, flex. I just wanna win. Yeah, L A B B, who we running with.
brokatowy Tiger. Jak?
Najlepszy to on nie jest.
Ponagrywamy z klaty. Nie wiem, ile będzie widać, bo jest ciemno. O! Przesuwa! Wow! Znowu się rozpadało, najgorsze. Dobra, jeszcze jedna sto osiemdziesiąt tu. O, prawie odwinięta. Chyba lipa będzie z dzisiejszego latania na skateparku.
Na skatepark, a skończyć kurwa na basenie.
O, ale daje! Ostatnio jeden ósemeczka. Tu. Tak. Tu gówno widzę, nie wiem gdzie jadę. Drop. Trochę na, naprzód. Jak się rozpadało teraz. Uciekamy, widzowie. Ho. My rozkręcamy i zwijamy. Widzimy się w następnym odcinku. Siema. Dobrze, że włączyłem.